Siemanko, z tej strony Konersky, środa, czyli wiatrówka versus. I dzisiaj versus lodówka. Napierniczamy do lodówki. Standardowo będziemy strzelać z karabinka klasycznie łamanego, czyli z Vital Shota. Strzelimy sobie śrutem typu Pointed od Crosmana i zobaczymy też, jak sobie poradzi na przykład nowy Glock, którego żeśmy dopiero co kupili. To będzie moje pierwsze strzelanie z niego. Zobaczymy, jak śrut typu BB zachowa się na cienkiej blaszce od lodówki, czy przejdzie, czy nie, a może po prostu zmiękczy obudowę. Zobaczymy. W sumie nie ma co przedłużać. Przedłużać. Strzelamy. No dobra, to było strzelenie z około 10 metrów. Kilka śrutów przeszło, no w sumie dlatego, że osłabiliśmy tą obudowę troszkę. Przeszły, widać styropian. W sumie otwieramy, zobaczymy, czy... W sumie to tylko popękało, ale czy... O, ale ona jest brudna w środku. W sumie ze śmietnika ją wziąłem, więc nic dziwnego. Ale słuchajcie, ja tu coś widzę. Ten śrut przeszedł jeszcze w plastik. On chyba nie jest w środku, bo nie wygląda na to, żeby gdzieś tutaj leżał, żeby się odbił. Może on przeleciał do środka z drugiej strony. Czekajcie. No tu są takie już pęknięcia obiecujące. Słuchajcie, no ten śrut przeleciał przez lodówkę. No bo jest dziura wylotowa, tego nie było wcześniej. Bo to było zupełnie ten materiał gładki, a tu jeden ze śrutów przeleciał przez całą lodówkę. Więc w sumie wystarczyło kilka strzałów mniej więcej w to samo miejsce. Wiecie, tam 3-4 cm rozrzutu. Strzeliliśmy Crosman Pointed z około 10 metrów, więc to nie był jakiś specjalny śrut, ani specjalna wiatrówka. Da radę kilkoma strzałami przestrzelić ją na wylot. Oczywiście będziemy strzelać dalej, ale jeszcze teraz spróbujemy pistolet i śrut BB. Gdzieś obok strzelimy, zobaczymy, jakie wgniecenia, a może przejdzie coś. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, po prostu wgniecenia. W sumie nic specjalnego, co nie? Jakby postrzelał w jedno miejsce wielokrotnie, to domyślam się, żeby to w końcu zrobiło jakąś dziurkę, ale tego śrutu to pewnie by trzeba było użyć całe opakowanie. No to teraz, skoro wiemy, że śrut przechodzi przez drzwi, to wyciągniemy jedną półkę, postawimy ją na sztorc, w sensie tak, i zobaczymy, czy śrut przelatujący przez drzwi stłucze tą półkę szklaną, nie? No bo czemu by nie? O, takie coś.
Coś mi się słyszało, że chyba strzeliło to wszystko. Aha. Uuu. No tak. Przeszła. Gdzie ona tu przeszła? Tutaj pod półką przeszła. No i stłukło wszystko w cholerę. No i tyle. No dobra, wiemy, że zwykły śrut przechodzi przez drzwi, nawet przez całą lodówkę, bo jest dziura wylotowa. To zobaczymy, czy przez bok teraz przejdzie, gdzieś tak tu strzelimy i zobaczymy. Więc wystarczyło dosłownie kilka strzałów, a pierwsza dziurka zrobiła się po chyba piątym strzale. No a wlotowa... O Jezu, co tu się stało? A wlotowa wygląda tak. No to co? Zostało nam w sumie tylko strzelić w ten zbiornik, w ten agregat. Zobaczymy, co się stanie. Znaczy, z tego co ja wiem, to nie jest pusty, nie? Tam już nie ma gazu ani nic, więc zobaczymy tylko, czy śrut się przebije. No i tyle. No i moi drodzy, sami zobaczcie. Tutaj co najwyżej delikatnie zdrapana farba. Także niestety z wiatrówki, no, moim zdaniem to jest nie do przebicia, nie? No tak po prostu. Ten zbiornik jest na tyle twardy, że bardzo, bardzo dużo razy byśmy musieli trafić w jeden punkt, żeby cokolwiek się stało. Tutaj ten zbiorniczek, czy ja nie wiem co to jest, tak jak mówiłem, no dostał, rozszczelniło się. Tutaj ciekawe trafienie w rurkę. Tu jeszcze śmieszniej się wygięło. Tutaj się to rozszczelniło wszystko. Aha, no i z tyłu dostał, ta elektryka dostała. Także całkiem śmiesznie, ale no zbiorniczek nie jest do ruszenia, nie? No niestety. Więc moi drodzy, jak widzieliście, zwykłym śrutem typu pointed da radę przestrzelić bok, da radę przestrzelić przez drzwi, przechodzi przez blachę, przez izolację, <laughs> wypada z tyłu. Też jesteśmy w stanie tam powiedzmy drugim strzałem potłuc półki szklane, które są w środku, bo się posypały. Śrut BB robi tylko wgniotki, no ale to chyba nic dziwnego. A strzelając w tył w zbiornik, to jest, nie wiem, czy to jest olejowy, czy to jest cały agregat, ciężko mi powiedzieć, ja się na tym nie znam, no ale to jest w zasadzie nie do ruszenia, nie? No nie z wiatrówki, przynajmniej w takiej mocy. Nawet myślę, że śrutem takim typu jakimś teflonowym to też by nie poszło. Myślę, że nie. Bardzo dużo razy by trzeba było trafić w jeden punkt. No i wtedy by się pewnie jakaś dziurka zrobiła w końcu. Więc moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do następnych komentarzy. Piszemy, do czego strzelamy następnym razem. W sumie już wiem, do czego będę strzelał następnym razem, bo chcę sprawdzić jedną rzecz, a potem będziemy jak zawsze jechać z komentarzy. Także do zobaczenia, cześć!